Kurde.
Jak masz farta, czyli nigdy.
Jak mam farta.
No tak.
Ja mam farta, ja w takich gierkach zarabiam.
Ja mi się dwa razy fartnęło, mam już około 20 zł.
Wow.
Dobra, chciałabym powiedzieć, chciałabym...
Ej, to co, Mikulia dawno nie było.
O, Pacia, no i super.
Nie, to ja
Ja głosuję na Pacię.
No nie.
Pacie, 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 pacie.
Ej, tak, Pacia to dobry wybór, bo pomogła mi wygrać.
Tak, Pacia jest super.
Ale jaki twórca tego banana sobie biznes zrobił, ja
Pacia pomogła mi wygrać.
Ale ja uważam, że trzeba zmienić i znowu dać Mikulię.
pierdolę, zajebiście.
Ajaj.
Tak po prostu
Moją...
Ojej.
weźmie sobie raz tego najdroższego banana i wystawię po jakoś taniej i zarobi kurde na tym kilka tysięcy. Zajebisty deal.
No on tak robi, on tak dosłownie robi.
No. Najdroższy banan aktualnie chodzi po 7000 zł.
No to tak naprawdę weźmie sobie raz tego banana, sprzeda go za 6 tysięcy, ktoś to na pewno kupi, bo jest o 1000 tańszy.
Dobra, powiedzmy się wzięłam na Karolinkę, ale nie wiem, jakoś jest tak w sąsiedztwie.
I sobie zarobi 6 kafli, ale zajebisty biznes.
Dosłownie na tym polega cały scam w tej grze, nazwijmy to.
Ale wiesz, że on wiesz, że on z każdej transakcji, która jest, dostaje
No.
A tym razem, następnym razem z kogoś innego.
procent. Wyobraź sobie, że tych transakcji aktualnie dziennie jest około 30 tysięcy.
Ja pierdolę, ale biznes zajebisty.
<laughs> Więcej nawet, nie więcej. Jest około miliona transakcji jest dziennie.
Ej, zróbcie mi taką grę, co?
Ja mam pytanie. Kanał.
<laughs>
O, poczekaj.
Ja
O.
czekam.
Oho.
Oho.
Oho!
No co?
Oho!
Traperem jestem.
Oho.
Czym jesteś?
Traperkiem. Zielonym.
Dobra, dobra.
Trapuję.
Dobra, dobra. Kanał, gdzie ty dzisiaj byłeś?
Ej, dobra, ale poczekaj, najpierw kto do mnie mówi? Przepraszam, ale najpierw kto do Kto to jest?
Ja, Pacia, Pacia.
Okej, dobra.
No to
Ja Arezę.
Co to jest? Co to jest w ogóle?
Uerezę. I co zrobiłeś?
Położyłem mu coś przed domkiem, ale nikt w to nie wdepł.
A, nikt to nie wdepł?
Aha, no to ja u Mendiego. I...
Nikt.
No to jest tak. Jest albo zielonym traperem, albo seryjnym mordercą.
Nie, Kana jest czysty, bo weszłam tą trapkę.
To chyba byłem, to chyba seryjny morderca, jak położyłem coś Arezowi przed domkiem.
No.
No nie no, myślę, że jest po prostu popierdolony.
Nie, Kana jest czysty, bo ja wpadłam tą trapę u Areza, bo chciałam mu olej wylać.
Jak to wpadło?
No
Wpadła się, on nie zauważył?
To czemu mi nie pokazuje?
No Jezu, bo się zastanówcie, no ja pierdolę. <laughs>
<laughs>
Dobra,
Na przykład to nie jego kurwa trapka. <laughs> Coś
O, no to mamy mordercę.
Mordercę kurwa, bo trapkę postawiłem Arezowi pod domem, żeby nikt go nie zabił, no zajebiście.
Zgadzam się.
Nie, nie, nie.
Ej, czemu?
Ty postawiłeś?
Aha.
A nie kanała właśnie?
Nie, że nie, że ty
Ale to głupie, bo przecież on jest szalony, przecież on nie jest pewnie tym traperem. Przecież on nie zabił.
Przecież ona sprawdziła mnie detektywem, przypominam.
No przecież dosłownie...
Tak.
I powiedziała, że zielony traper.
A może ona jest szalona?
Zielony albo jestem szalona.
No właśnie.
Wy wszyscy jesteście szaleni ewidentnie, wywalając mnie.
Dobra, bo on mąci, weź się wywalcie mąciciela.
Dobra, weźcie, weź wyrzuć się.
Ewidentnie wszyscy jesteście szaleni.
Kręcisz się.
Dobra, muszę...
To i tak mąci.
Kręcisz się za bardzo. Zeznanie.
Czemu my go wyrzuciliśmy?
Ej, nie byłem szalony!
Był. Nie
O, nie
Ej, czyli no to jak ci nie sprawdziło?
No to jakim cudem? Nie rozumiem.
Pacia kłamała po prostu i tyle.
Nie.
Wyszło na.
Dobra, muszę iść tutaj, bo on wie, on wie.
Woreczka.
On wie i nie powiedział.
<laughs> Wyszło szydełko z woreczka. Ajajaj.
Co ty
Przejebane.
Ale może jeszcze powiedzieć, więc
Ej, no serio? Uselessa.
niestety nie jesteś uselessem.
Pam, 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 pam. Ach, kolejny piękny dzień
Dobrze.
w dzielnicy ekipy. <laughs>
Ej, ale ogólnie albo jestem pierdolnięty, bo Mikulia powiedziała, że kim ty jesteś? Mikulia.
No, ja jestem traperem zielonym. Stawiałam teraz u GBN-a, nikogo nie było.
Jestem pierdolnięty, bo mi pokazuje prowokatora u niej, ale chuj. Dlatego tak się wydarłem.
Kurwa, dużo tych traperów.
Prowokatora?
No, ale ogólnie ciekawostka, zginąłem.
O, to jest dopiero ciekawe.
Wow.
Ja też.
Czemu,
Wow.
Znaczy, że jakiś
czemu żyjesz?
Atak.
To medyk może się wykilować, chyba że jest jakiś czarodziej.
No.
To czemu żyjesz?
Bo mnie uleczono.
A,
Kto cię uleczył w takim razie?
Na pewno nie ty, AB to jest morderca.
Ale
Nie lubię mnie.
Żaden medyk się nie przyznaje.
Unfollowował mnie. Dobra, AB mnie unfollowował, trzeba go
Jak ja cię unfollowowałem? Co ty pierdolisz?
<laughs> Co się dzieje?
Dobra, ale teraz
Co tu
Szalony po prostu.
Nie no, ale czemu?
się dzieje?
W sensie czemu AB?
No ale pierdolony.
Ja jestem biednym kapusiem, który już nie może nic zrobić i sobie klika w banana w międzyczasie.
To prawda, to się zgadza.
Ale
Ja już muszę zainstalować banana.
tam tylko możesz kliknąć 10 razy i nie musisz więcej klikać.
Nie wiem, czy to jest argument.
I koniec.
Ja już 650 kliknięć mam!
Dobra, musimy do czegoś dojść.
Nic nie da, że więcej klikniesz, nic ci nie da.
To napierdalał banana, no.
Mopsik, co dzisiaj robiłeś?
Siedziałem w domu i nikogo nie odwiedziłem, nikt nie odwiedził mnie.
Dobra, to mopsik.
A, no dobra.
No, Mopsik. Jesteś trochę sas, jesteś trochę sas.
<laughs>
Dzięki.
Za mało dowodów.
Mopsik mógł strzelać ze swojego karabinku.
Snajperskiego.
AB, a gdzie trapkę postawiłeś?
Dystans.
Mopsik chyba na lekarza.
To.
Gdzie byłeś, AB?
Ja u Mikuli byłem.
Ok.
A ja cię powinnam widzieć? Nie, chyba.
Nie.
A, no to nie widziałam właśnie.
Nie, nie, widzisz.
Jeden głos już, nieważne co i tak mopsik wylatuje.
Nie no dobra, głosujcie na mnie.
A, głos.
Może coś wygram.
A, czy on jest?
A, ty jesteś nawiedzaczem, nie.
O,
A, nie.
A ja...
a, ocalały.
Co? <laughs> Co?
Czemu nie mówisz?
No to wygrał.
Czemu? Czemu wygrasz?
Ale głupie. To niezłe wygram. Ale jako ocalały musisz ocaleć. <laughs>
Musisz przetrwać jako do końca.
No nie każdy wie, no.
Albo z jednymi, albo z drugimi chyba, nie?
To nie nawiedzacz.
Wystarczy, że przeżyjesz po prostu.
Dobra, jeszcze raz. Do dwóch
No, wystarczy, że
No nie, no to...
razy sztuka, co nie?
przeżyjesz.
Znowu...
Ewidentnie wyrzucenie z katapulty to nie jest przeżycie.
Teraz przynajmniej nie będzie lekarza.
<laughs>
Nie no, może jak wyląduje w wodzie i nie umrze, no to może...
A, kolejny piękny dzień.
Ej, zajebista ta gra, zarobiłem 6 groszy.
<laughs>
<laughs>
No, u mnie był lekarz ogólnie.
Co ty gadasz?
No. A.
A ty tego, ja siedzę całą grę w domu jakby co, bo ja nie mogę wyjść.
<laughs> A no to lekarzem musi być albo... No, AP jest traperem, tak mówi. Mandy musi być lekarzem.
No.
No to musisz być czerwona, tak?
GBN nie wychodzi. GBN nie wychodzi z domu.
Podejrzane. GBN, czym ty mordujesz?
Ale ja mam bardzo prosty sposób na cleara.
No.
Ja jestem drugą neutralką, ja jestem ocalały.
O.
<laughs> Masz głos.
Ale co tu się... Masz głos?
<laughs>
Czemu głosujecie na mnie? No dobra, dwóch impostorów na mnie zagłosowało. Kto nie jest impostorem i się chce dogadać? Mikulia pewnie nie jest.
Mhm. Tak, ja jestem słodka.
No to patrz,
Jest!
<laughs>
głosujemy na
Ja też
Głosuj Mikulia na tego, na
Ebiego, ja aktywuję tarczę
Tak.
GBN-a.
mocy i tyle, wygrywamy.
Przepraszam, GBN.
Aha, no i jajko.
Po prostu lekarz chciał cię wygłosować.
Tak, wygłosujemy cię.
No.
Ja będę sam lekarzem z impostorami.
Żegnaj, nie będzie ocalałych w naszym mieście.
No, a ja chciałam ocalałego, ale AB jest zbyt tutaj naciska. <laughs>
<laughs> No trzeba było na szybko naciskać.
Ebi dominuje tutaj, tak?
Dobra, no to co robimy z Mendim? Haha, postawię trapkę pod Mendim.
Tak.
Uleczę cię, AB.
Nie, <laughs> nie zabierz go!
Mikule, zabij Abiego, zabij Abiego, zabij Abiego!
<laughs>
Nie mogę. Padłam w trapkę.
A, mam cię!
O nie.
<laughs> Widzisz, Mandy, uratowałem ci życie.
Ale kto jest teraz czerwony, kurwa?
<laughs> Jest, mam Mikulię!
Oboje. Czerwony jesteście.
Ja chciałam Mandy cię uleczyć.
<laughs> O.
<laughs>
Czerwony, cześć na noże, różowy.
O. Dzięki za apteczkę, dzięki, dzięki.
Traperem zielonym chciałam cię uleczyć. <laughs> Ej, Mandy jest ogólnie czerwony. Ma czerwony kolor.
No rzeczywiście.
No.
Kurde Bela, ja mam taki jakiś policjant czerwony jest chyba Mikulia, wiesz? Bo tak mam taki znaczek, byłem u niej, jako detektyw.
Nie, wiesz co, Mikulia, za to, że mnie zacząłeś teraz na mnie, to ja ci głosuję na ciebie.
No nieźle, Mikulia.
O, nie mogę.
<laughs>
Mogłam AB'ego jednak z nożem. Dobra.
Mam znaczek czerwonego policjanta, wiedziałem, że jest czerwonym policjantem.
A Reza, ja cię chciałam w drugiej, bo mówiłeś dobrze, że jestem zła i chciałam cię, wiesz, szybko
<laughs>
W ogóle jedyny szaleniec w tej rundzie to był Areze, cała reszta była normalna.
wykluczyć.
Ej, ale... Ej, chciałem ci powiedzieć, że powiedziałem, że jesteś zielonym prowokatorem.
Zielonym?
No?
A ja byłam pewna od razu, że czerwony powiesz, jak już. I ja takie traper, traper, traper i od razu zabójstwo.
No, a ja też tak, jak ty... Jak ale to ty miałeś na początku taką reakcję, taką...
<laughs> No.
To już wiedziałem, że ty masz jakiegoś czerwonego, co się
Co nie?
Ale Mikule, wiesz, co
pokazało.
Tak, też się bałam.
mogła zrobić?
Mikulia, się ładujesz.
Pójść zabić Abiego, ja bym go wyleczył. <laughs> I to było.
To było zabawne nawet, no.
<laughs> No, w sumie to było zabawne, no.
Mandy! Nie kręć się. Ej, dobra, to mnie ktoś dajcie mi do
Jakoś nie przyszło mi do głowy.
Zaproś mnie.
znajomych. Ej, w ogóle ciekawostka, Mikulia dawno nie była tym.
Mhm.
O,
A, ja już nie muszę
A nie, a ja bym...
rzeczywiście.
być.
Nie, no to ja dam Mendiemu. To też, że
O,
O!
przyszedł.
Mendiemu, ja też daję.
<laughs>
Dziękuję, Pacia, i
Nie.
Tak, Mandy był super.
to się szanuję.
No ja dam dla Areza.
Tak, Mendiego był
<laughs>
Może przestanie się kręcić.
super.
O.
Pacia...
O, wreszcie nowy prezydent, wreszcie świeżość, zmiany, podatki.
Dobra. Dobra, to zarządzam ciszę nocną.
O ty kurde, no i chuj!
Ale...
Nie.
No i się
Ładnie
Bębny!
doigrał.
Odpalać bębny!
napierdalać Mendiego!
Odpalać bębny!
Nie.
<laughs>
Te czarne oczy, ich nie przeoczysz.
Boże.
Mandy, pa!
O, że w ostatniej sekundzie mi się udało dosłownie. Nie wiedziałam, kogo kliknąć.
Czarne oczy, te czarne oczy.
Już dobra.
Ich...
Banan klik.
Przepraszam, przepraszam Nawia, jeżeli to ten, ale no niestety nie chciałam Karolinki znowu.
Bo lubię klikać.
Chciałam, a GBN też nie chciałam, bo tam widziałam, że padł.
Wiesz, Zdołasz zyskać, bo tam tylko wchodzisz co 3 godziny.
Co?
Czerwony.
Nie niczego marzeń.
Niemożliwe.
Czerwony kapuś.
Fakty, fakty.
Fioletowy GB.
O kurde, fioletowy rzeczywiście, ma rację.
O nie, obserwator.
Wypierdol.
Czerwony Mandy.
Czerwony to jest.
Czego tam się dowiedziałaś?
Pacia.
Pacia.
Ma kolor.
A,
Co? Jaki ma kolor?
A zielony ma.
Tak? A gdzie byłeś GBN teraz? GBS?
Ja byłem, czekaj, tylko mi zniknie to okno. UARZ.
A u kogo ty byłaś, Pacia?
Gdzie byłeś?
U GBN.
UARZ.
Nie.
Wiem.
Tak, byłem u Areza.
Nie byłeś u Arezu.
Ja byłem dzisiaj.
to
O, ej, jest kłótnia.
Umarł jedny, co jak... Czekajcie, co jak GBN jest złym czerwonym, Pacia jest też złym czerwonym i
Okej, dobra,
Tak.
poszła go sprawdzić, żeby go clearować.
Prosto. Areze, gdzie ty byłeś w tej nocy? Bo byłeś u Mendiego, prawda?
Tak.
No właśnie.
Albo jestem pijana.
Nie, to prawda.
Więc Mendy jest
Ja byłem u kanału Klusk i
Tak,
Znaczy,
Ja wam mogę powiedzieć, u kogo był...
był mopsik u kanału
Kto był u Areza.
Ja byłem u Mikuli.
A,
Ja mogę powiedzieć, kto był u Areza.
co? Ktoś u mnie był? Nie, nikt u mnie nie był.
Byłem u ciebie.
Mopsik kłamie.
Co?
Jak to
Nie było się u mnie.
Nie kłamie, byłem u niej.
Ale
U Areza nie był nikt.
Chyba że zaspałam.
GBN dobrze powiedział, gdzie byłem. Mandy powinien wiedzieć, że...
Tak, Areze jest clear.
Mendy wie, że Areze były Mendiego, ja wiem, że Areze były Mendiego, no to Mendy jest szalony, no na tym...
A u Areza nie było nikogo.
Jesteś szalony, mówię ci.
To jest szalony,
Śladu, wiesz?
Jesteś szalony, mówię ci.
Jak to Areze było, nie było nikogo, jak GBN był u Areza.
No nie było.
Bo ja nie zostawiam po sobie śladu w ten sposób.
To czemu? A.
A, seryjny.
Nie, nie tego śladu, nie tego
I kto już na mnie głosuje?
Mikulia, ja żyję!
Ja żartuję.
I kto już na mnie głosuje? Przyznać się, kto na mnie głosuje?
Zagłosowałeś, bo jesteś nawiedzaczem.
Ja nie zagłosowałam.
Nie tym razem.
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
GBN zagłosowałeś na mnie.
Ja jeszcze nie zagłosowałem na nikogo.
AB, a ty gdzie ty byłeś?
Ja byłem u kanału.
Ej, B zagłosowałeś na mnie.
Nie, ja skipnąłem.
Areze zagłosowałeś na mnie.
Co?
Zagłosowałeś na mnie, Areza?
Co?
Tak.
No ładnie, on zabija.
Co?
Ale się przyznał bez bicia, ale...
Nie, Areze nie zabija, ej, kanały kłamie.
Wiedziałem, jak zabija.
Kanał kłamie.
Kanał kłamie.
Głosuję na kanale.
Kanał kłamie.
Dobra, tutaj mamy jakiś trójkąt Areze Kanał Mendy. Ja nie wiem, o co chodzi.
Wypierdolicie, to naprawdę jesteście głupi.
A, kanał jest nawiedzaczem, to dajmy mu wygrać może.
Makaron
Jak jestem nawiedzaczem, jak przecież obserwowałem to, że do Areza nikt nie przyszedł.
Powiedziałam ci przed chwilą. Boże,
No obserwowałeś.
Pojebany, a nie...
denerwowałeś mnie.
Jesteś pojebany.
Masz przejebane, idę do ciebie. Jeszcze raz.
Dobrze, idź do niego.
Musimy iść w ten sposób, bo GBN jest wykrylowany.
La, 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 la,
Więc najłatwiej chyba będzie go ciaknąć. No bo jest zielony, no to wiecie, o co chodzi.
Julia, nie wyjdziesz, hehehe.
No nieźle.
Ale za to ktoś do mnie wejdzie.
Oho.
La, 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 la.
Był u mnie jakiś niespełniony lekarz.
Nie, u ciebie nie było nikogo.
O, okej.
Ja byłem dzisiaj u Kanae, ale niestety przeżył.
<laughs>
Czemu Areza i też żyje?
Musiał go wyleczyć.
U Mikuli nie było nikogo, jak coś, ona kłamie.
A, okej.
Ja byłem u Mikuli.
<laughs>
Nie, nie było cię, tam nikogo nie było.
Co robiłeś u Mikuli?
Dobra, Kana jest takim nawiedzaczem, że ja nie mogę.
Dobra. Dobra, pozbądźmy się, bo on pierdoli głupoty. On
No ale pierdoli głupoty, bo jest tym, no
No ale ja mówię, ja
jest szalony.
nawiedzaczem, no.
On jest szalony.
jestem obserwatorem i byłem na początku Areza, nikogo nie było.
A pod kim masz świeczkę? Po kim masz...
Pod tobą.
Aha.
O.
Podem?
O.
Kurde no!
<laughs> No to nie, no to nie można.
Czemu?
<laughs>
<laughs> Kanae,
Nie no, serio jestem
No nie ma.
współpracuj.
obserwatorem i wychodzi na to, że jestem szalony.
Nie, to nie wierzę.
Ej, kto na mnie zagłosował? Ej, czemu?
Ja nie. Ja jeszcze nie
<laughs> Jezu, kolejny.
Ej!
zdecydowałam.
Impostorzy.
Kolejny, kurde.
Impostorzy.
Ej, dobra, wiecie co? Tu jest jakieś mówię.
Nawiedzacz.
Dobra, kto... teraz tak. Tu są dwie osoby złe, które na mnie zagłosowały.
Znaczy impostorzy.
Zagłosowały.
Zagłosowali.
Tak, zagłosowały. Nie wiadomo, ten.
To teraz po kolei, po kolei. Ja skipuję, a Arezę skipnij.
No zagłosowały.
No, po
A ja
Nie mogę, bo
kolei po
zagłosowałem
zagłosowałem na
prostu.
na Mendiego.
Mendiego.
<laughs> O
Ja też.
Ej, nie no!
nie, czyli Arezę, morderca.
O nie, Aresy, czemu?
A ja
Ale Aresy był
Nie!
nie mogę być mordercą!
u mnie, Aresy był u mnie. Chyba tak mówiłeś, że u mnie.
Może potwierdzę.
Tak, byłem u ciebie.
No to nie, to Aresy jest dobry.
Areze jest 100% dobry.
Aresy po prostu tak. I zagłosował na ciebie, Mandy.
Mopsik.
No.
Areza.
No bo...
Aha.
<laughs>
Areze, potwierdziłem cię w każdej rundzie, bo jesteś jebanym medykiem, który był pierwszy u mnie rundzie.
Ale bo... Dobrze, ja wiem.
I kurwa, no potwierdzałem cię. I co?
Ja zagłosowałem na
Ale
Pierdolę.
Mendiego.
śmierdzi mi tu.
Nie wiem.
Ty śmierdzisz, kurwa.
Dobra, nie, ale to ej, kurwa!
Ja ogólnie mam trochę...
Jejuś.
Miał, miał.
Jezusku, co się dzieje?
Dobra, ej, biego wypierdolcie, bo kurwa mnie.
Ja się trochę boję.
Biego?
Aha. <laughs> Ja się sam się nie odezwałem, o chuj ci chodzi.
Co zrobił?
<laughs>
O mata, podjebał mi okulary.
To może pomińmy, póki nie wiemy.
Tak.
Ale ja teraz zginę, kurwa, nie ma pomińmy, to jest dwóch impostorów.
Nie, bo ja zginę. Ja zginę.
Ja pominąłem.
Wywalcie Mendiego, on jest zły.
Ty kanał jesteś zły.
Ała, ała, Mendiek, szybko!
Dobra.
A!
Nie no, Kanae nikt nie będzie leczył.
Ten nóż zaraz. Chociaż nie jestem zły, to i tak poczujesz mój nóż.
Dobra, zobaczmy.
Dobra, kurwa,
Aresy chyba
<laughs>
AB, idę do ciebie, wiem, że jesteś zły, ale idę do
przewidział swoją śmierć.
Nie, no proszę, nie rób mi krzywdy, to...
ciebie. Idę do ciebie.
Mi krzywdy.
Ja idę zabić Ebiego.
A chuja, nigdzie nie idę.
<laughs> Wow.
<laughs> Wiem, bo cię blokuję.
Jest Ebiego!
Dobra.
Ajajaj, no to fajnie.
No niestety, niestety
Ej.
No, dobra, jaki follow AB na Twitchu.
Areza.
Idę do ciebie.
<laughs>
Ła, kurwa!
Ej. Ej, bo Areze serio jest u Ebiego.
On kłamie, nie było go tam.
Areze był u Ebiego.
No tak.
Ej, byłem u Eybiego i was nie było.
Mamy w ogóle dwóch impostorów.
Nie, to był Areze.
No właśnie, oni kłamią.
A ja w sumie mi wszystko jedno, jestem ocalałem sobie.
Może wygłosujmy tego kanału.
A wy tam możecie się bić, jakby.
Będzie pomieni.
Areze był Ebiego.
Kana.
Jakby nie wiem, czemu chcecie mnie wywalić do tej pory, jakby.
Co zrobił?
No nie, no kanał jest nawiedzaczem, nie wyrzucajcie go, no to nie ma sensu.
<laughs>
Nie ma co mu dawać wina.
Areze był Ebiego.
Poczekaj. Kanał, jesteś nawiedzaczem, tak?
Nie.
Byłeś teraz u Eybiego. To wyjebiemy ciebie i Eybiego za jednym razem.
<laughs> Nie,
Nie?
Aha!
jakby.
Co? Ej, w sumie
Ja nie.
Nie!
śmieszne. W sumie fun.
Nie, nie, nie!
Tylko że ja nie jestem.
<laughs> W sumie fun.
Tylko że ja nie jestem nawiedzaczem.
Nie!
<laughs> Okej, jakby.
O.
O, nie był nawiedzaczem, rzeczywiście.
No, co jest? A kto jest drugą neutralką?
To chyba na sprawa.
Szok.
Cześć, Pacia.
Nie ma, co tam?
Chciałeś, żebyśmy zostali sami? Dobrze.
Jak tam u ciebie?
O!
Jakaś bomba. O, no
Ej, było nawiedzacze.
I
O,
O!
czemu po prostu nie mówiłeś?
a co miałem mówić?
O,
Żeby na ciebie
Bombę.
co jest?
zagłosować, kanał się udało.
O!
Poczekaj.
No i tam.
Ej, to poczekaj. To ty jesteś Nie!
Forsowałem na innych.
Cześć. No hej.
Ja myślałem, że ty jesteś tym bombardierem.
<laughs>
Nie tym razem.
Nie, tym razem, no.
A jednak nie byłem szalony.
Nie tym razem. <chuckles>
No cóż, kolejny świetny odcinek.
Pięknie było, pięknie.
<laughs>
Pięknie.
Skończyliście namierzacza u mnie.
Epickie.
Kończymy. Elo.
Ale se pograłam.
Dałam na siebie.
No.